Cześć, siemano, nadajemy do was, słuchajcie, z centrum Lokarowic, gdzie nad brzegiem oceanu pojawiło się to.
To czyli co?
Grizu, przekazuję ci mikrofon. Powiedz, co to jest.
Biorę mikrofon. No więc jak widzicie, pojawiła się... Co to jest?
Wieża?
Wieżo latarnia. Latarnią wieża. Lato wieża.
Czemu to ma kowadło na górze?
Bo ładnie wygląda.
Understandable.
Lato wieża czy wieża lato?
Lato wieża, bo tak lato, wiesz, lepiej brzmi.
Lato wieża. Dobra. Latarnią wieża to jest połączenie wieży i latarni oficjalnie. Lato wieża. Narzekane było, że <laughs> nie mam gdzie mieszkać, więc...
Stawiam dychę, że i tak będziesz mieszkał w tym namiocie.
Tak. No namiot fajny, o co ci chodzi, ale tam też mam łóżeczko i to wszystko to trzeba, więc tak naprawdę oficjalnie zamiast mojego domu będzie tam taka piękna lato wieża. Jednocześnie będzie ona... Czym? Statki będzie prowadziło, których nie mamy, dokładnie. Więc nie ma co dłużej przedłużać, idziemy zobaczyć, jak wygląda.
A, no tak.
Co?
Czekaj, się.
Co?
Nic, oczywiście przytrzasnąłem.
Dobra, stąd widzimy, że musiałem <laughs> przenieść swój jakże piękny namiot. Ognisko stoi, wszystko stoi, ale tutaj jak się zbliżymy, zanim zaczniesz zadawać pytania, to jest akwizytor podatkowy.
Ale to nasz akwizytor podatkowy, to nasza wioska. On dla nas zbierał.
To czemu chciał ode mnie pieniądze?
Bo mieszkałeś w namiocie, który stoi tu, więc założył, że tu się sąsiad wprowadził.
Ale to chciał ode mnie pieniądze, wiedział, że to ja. No teraz tak posiedzi jeszcze parę księżyców.
No i musimy znaleźć nowego akwizytora.
No to się znajdzie, no.
Idź dalej.
Jeszcze... On żyje? No, trochę mu się dynda, uznajmy, że żyje. Jakby co, w papierologii się napisze, że chłop żyje. Że jest cały i zdrowy. Ruszy się?
No raczej wątpię.
O, przepraszam.
Oj.
Siadło, kolacja, siadło, siadło, siadło. Polski język, trudny język, co jest ze mną nie tak?
No, też się czasami zastanawiam, wiesz?
No więc i co myślisz o tej jakże pięknej wieży? Wieżolecie, wieżo, lato wieża.
Lato wieży.
Si.
To...
<clears throat> Przepraszam, ktoś mi zadzwonił. Tak, mam tu zasięg, nie pytaj. W takim razie, jak mówiłem, to jest akwizytor podatkowy. Co ty powiesz na to, aby zwiedzić tą wieżę? Chodź, chodź, zapraszam MTV Cribs, dawaj, dawaj.
Dobra. Okej, czekaj, gdzie tu jest wejście?
Proszę.
Tu?
Tu po schodach na górę, tak. Główne wejście jest tutaj. No co ty sobie myślisz?
Nie, miałeś spaść. O.
Ciaśnie, ale przytulnie jak na razie.
Jęk.
Ja tu jeszcze wszystko sobie ustawię. Mi się podoba.
Co to za roślinka?
To chyba miała być lampa. Ten Amazon coś dziwnie doprowadza rzeczy, wiesz?
A, bo tu są te, dobra, bo to od dołu wyglądało jak liście. Myślałem, że to krzaczek, a tu są na świeczki chyba.
No pewnie. No dobra, chodź wyżej, chodź wyżej i zobacz, jak to wygląda.
Dobra, idę, idę, idę. O, czekaj.
Bo nie ma co czekać. No nie depcz po mnie, no.
Ała. <laughs> To ty nie wchodź mi.
Tu jeszcze nic takiego nie ma, ale jak wyjdziesz tutaj, się rozejrzysz, to możesz spojrzeć na naszą piękną...
Nieważne.
O, tam jest mały teaser, tam nie można patrzeć, tam jest posąg naszego najodważniejszego członka wioski. Nie wybaczę ci tego.
No przepraszam!
Nie wybaczę ci tego.
To był przypadek.
Jaki przypadek? Przypadkiem to ty powstałeś.
Co?
Nic.
Co? Kontynuujemy.
Nic nie ma.
Bo ja tu nie mogę iść.
Kontynuujemy, tak. <laughs> Dobra, co tu jest wyżej? O!
Biblioteczka.
O, ale to...
Wcale, no tu dopiero otworzone świeżo, więc no jeszcze nic napisałem, no. Widzisz tu gdzieś tusz? Nie mamy tuszu.
Nie, ale widzę przez okno centralnie dyndającego za nogi tego.
No co, no.
Ty, ale czekaj. Albo mi się wydawało, albo stęknął. Chyba jeszcze żyje.
Ta, stęknął. Oficjalnie jeszcze żyje, więc teoretycznie nie będzie nakładany w papierach.
A,
No i zobacz, jak tu pięknie jest. Jest tu cieplutko, można kiełbaski sobie grzać, można pianki wziąć, można wszystko.
ło.
A co pomyślisz o moich jakże pięknych banerach? Prawie wpadłem.
Przepraszam, przechodziłem.
Ty grubasie.
<laughs> No, święta ostatnio były, to wiesz, się podjadło. I tak wyszło.
No, widać. Pancerz ci pęka.
Kto to mówi? A banery to... Na poważnie?
Co?
A, nic, nic.
No prosty, prosty design, ładny design, kolorystyka mi się podoba.
Ładne, ładne, ładne.
Całkiem ładnie, zamówiłem ich chyba 300 ileś.
Ja nie mogę. Co?
No, trzeba tą wioskę jakoś oznaczyć, no.
A kto za to zapłaci?
No ja już zapłaciłem z góry. Jego pieniędzmi.
A, no dobra. Nie, trzeba by go stamtąd zabrać.
Nic nie trzeba, niech tam siedzi. On jest moim źródłem dochodu w tej wiosce teraz.
Czyli chcesz tak tylko powiedzieć, że zrobiłeś sobie, znaczy zamówiłeś sobie te banery i zacząłeś pisać dzienniki.
Tak. Tak. Planuję opisać, jak wyglądała budowa tej jakże wieżolatarni. Plus opisać nasze przeżycia w tamtej wyspie, której tam teraz nie widać. Czy ona dalej jest?
To ja mogę skoczyć.
Weź człowieku, przestań mnie wypychać z tej wieży, ja mam lęk wysokości.
Woohoo!
Gdzie on jest? Aha. Ubiłem go.
Widzą?
A tam jesteś. Czekaj, ja też będę.
A no tu jest.
Ja też chcę. Ja też chcę. Uwaga! Uwaga! Plum! O matku.
Przez chwilę myślałem, że nie trafisz.
Poleciałem na samo dno.
<laughs> No, jak to zwykle bywa.
No, w moim życiu to często tak bywa. Ale co ja ci powiem?
No, słuchaj no.
Ty, bo teraz wejść nie mogę, <laughs> cholera jasna.
A ty masz jakieś problemy dzisiaj.
No ja mam problemy ze sobą, odkąd żyję, no. Ale czekaj, czekaj, czekaj. W tej wieży jest jeszcze jedno pomieszczenie. Gdzie ty jesteś?
A co jest tu?
No właśnie o tym mówię. Wchodź sobie. Jeszcze nie pouzupełniałem wszystko, ale spójrz na beczki. Spójrz na beczki.
Oj.
Nie no, na drugą beczkę.
<gasps>
<laughs> Pieniądze zostały w tej samej alejce co zwykle.
Słuchaj. Nic tu nie widziałeś. Kapisz?
<laughs> Ja tu widziałem wszystko, to jest mój towar. Ja prowadzę manifest z tego, stary.
Kapisz czy nie kapisz?
<laughs> A ty co, skipper?
Ty, no w sumie, czekaj.
No masz taki kolory masz kolory takiego pingwina, Lokar pingwin, no i super, mi pasuje.
Czarno-biały outfitik, no, taki kurde. <laughs>
No, tam jeszcze się nie zbliżamy, tam posąg naszego bohatera. O, ja ci tego nigdy nie wybaczę, wiesz?
No, słuchaj, no ja się witałem, pomachałem do widzów, a on był na drodze i było pac.
No co? Aha, żebym ja tobie zaraz jakiegoś takiego pac nie zrobił. Dobra, ale co sądzisz ogólnie o wieży?
Nie no, bardzo, bardzo fajny, z wyłączeniem naszego pracownika tutaj.
On jest teraz moim pracownikiem, mi zbiera teraz pieniądze. Za coś musiałem opłacić te banery, nie?
Jak może?
Słuchaj, zrobiłem...
Ale jak zbiera pieniądze, jak wisi tam za nogi?
No...
Dynda se.
W wolnym czasie. Teraz ma przerwę, ale patrz na to. Wiesz, czym go przekonałem?
Czym?
Rozsądkiem i perswazją. Moja prawa ręka to perswazja, lewa ręka to rozsądek.
A, rozumiem, rozumiem. To jest perswazja, a to jest rozsądek.
A to rozsądek, dokładnie tak.
<laughs>
Cholera jasna, muszę w końcu pójść po diamenty. Ja ciągle zapominam, że mamy je zebrać jeszcze.
No ja mam trochę, walają mi się w domu.
Niby trochę mamy z tych świąt, ale przydałoby się mieć ich więcej. No, w każdym razie mi się wieża podoba. Myślałem, żeby dodać więcej jakichś akcentów takich fioletowych, ale stwierdziłem, żeby pasowała. To niech zostanie jak jest. Czy ty shiftowałeś na moim...
Tańczę ci na namiocie.
Aha! No, jak widzicie, drodzy widzowie, Lokar tańczy na moim namiocie. Ale może w sumie teraz czas na małe ogłoszenie, czy zrobimy to pod koniec odcinka? Pod koniec odcinka mi się wydaje. Pod koniec odcinka.
No, no, ale będzie niespodzianka dla wszystkich.
Oj, będzie duża niespodzianka w takim razie. A co do tej wieży planowałem też, czekaj, bo skoro ona jest tutaj częściowo latarnią, to myślałem, że gdzieś po tej stronie, albo po drugiej, nie, po tej stronie zacząć budować jakiś dok, jakiś mały port, coś.
No. A to nie miało być tu?
A to tutaj się zmieści, no to masz wypływ właściwie na ocean, a tutaj masz rzeki. No i wąwóz.
Nie, no tu jest wypływ na ocean.
No.
A ja nie po to przekopywałem tutaj sobie do domku dojście w wodzie, żeby tu nie było teraz portu, stary.
Ty tego nie kopałeś.
Kopałem.
Kiedy?
No zaraz jak się wprowadziliśmy do wioski,
A ja nie pamiętam!
to nawet na początku było... No wykopałem sobie tą rzeczkę, dlatego jest taka też prosta trochę.
Dobra, zobaczymy w takim razie. Ja i tak byłbym za tym, żeby port był tam po lewej bardziej, no ale co ja ci poradzę? Nic ci nie poradzę. W takim razie jeszcze pozostaje pytanie tej poprzedniej wieży, w której byliśmy i tej wyspy.
No.
Czy my nie powinniśmy, nie wiem... Myślałem, że może pod tymi grobami coś będzie i czy by tam się nie można, wiesz,
Chcesz iść kopać groby?
rozkopywać bardziej, ale to niezbyt legalne, prawda, owca? Patrz jak kiwa, widzisz?
Kiwa, tak.
Widzisz? To jest mój party zbrodni. No, ostatnio zabeczał kolejnego gościa tak samo.
Nie, nie, słuchaj, ona słyszała za dużo.
Nie! Nie no, stary, zabijesz mi wspólników!
Bo wie za dużo.
Dimitr też wiedział wiele i co?
No i widzisz, jak skończył.
Został bohaterem.
A ty przestań kiwać, bo ja cię zaraz kiwnę, no.
No.
Patrz, jak ucieka.
Ty, faktycznie przestała kiwać.
Widzisz?
Aż się przyjrzałem.
Widzisz? Trzeba ten...
Ale to, no dobra, to jakby...
No.
Co chcesz tam teraz iść kopać?
Nie no, teraz to nie, ale myślałem, że w wolnej chwili można przejść, zobaczyć, też pod tymi grobami nie ma. Bo chociażby... Wiesz, ten grób, który był tam pod domem, pod wioską właściwie, z którego zebrałeś tą cholerną czaszkę, no to tam była ta czaszka i może coś tam będzie jeszcze w tamtych grobach.
No.
Nie mówię, że jak tam będzie czaszka, to ją bierzemy, tylko może coś wartościowego w tych grobach, co?
Ty, poczekaj, bo słuchaj, pomyślałem, zdarzyło mi się.
No, no, raz, no.
Cud. Bo tamta czaszka w grobie to była ta czarna czaszka.
Tak.
I tego gościa, co usiadł, też. To może to jakoś ten ze sobą coś?
Tamten gościu rzekomo był chory na coś, przez co mu się wzięło i umarło.
No.
A
Ale wiesz, ja ekspertem nie jestem, ale chyba tak z reguły czaszki nie są czarne.
jak weźmiesz farbki i pędzelki, to będą. No co?
Bardzo dziwne masz hobby, aż trochę za nie mówiłem.
<laughs> Dobra, będziemy musieli to przedyskutować. Wy w komentarzach piszcie standardowo też, co myślicie o tej wieży, o wieży latarni, o posągu naszego bohatera ku pamięci. I co myślicie jeszcze o teorii, czy to jest powiązane, czy te groby mogą być powiązane ze sobą, że czarna czaszka tu, czarna czaszka tam. Ja osobiście nie wiem. Pewnie jak zwykle on coś... Ty już piłeś tą gryzówkę?
Nie?
Okej, to jest trzeźwy. Dobra, nie było tematu w takim razie, ale teraz co?
Aha! Aha! Dzięki, stary, dzięki.
Teraz czas na małe ogłoszenie. Teraz czas na małe ogłoszenie.
No to dawaj, czyń honory.
A więc, jak już niektórzy z was mogli zauważyć, niektóre osoby dostały dostęp do czegoś, co utworzyliśmy, a mianowicie utworzyliśmy serwer Discorda dla Lokarowic. Będzie on dostępny dla każdego, dla każdego widza, będzie link do dołączenia.
I zaproszenie w opisie.
No, właśnie chciałem to powiedzieć. Zaproszenie będzie w opisie, dostęp ma każdy, będziemy tam organizować czy to nawet wieczory filmowe, czy to grać z widzami, czy to siedzieć, po prostu gadać. Będą różne konkursy, może, nie wiem, będzie można postować screeny, będzie można postować memy, będzie można postować arty, tak naprawdę.
Ja tak tylko dopowiem, że właśnie teraz nagrywając, to tam właśnie siedzimy.
Tak, właśnie siedzimy na tym jednym z kanałów, więc wszyscy to będą widzieć. A mało tego, dosłownie przed włączeniem nagrywania siedziałem na kanale i gadałem już z paroma osobami, czyli no polecam wejść, bo tak naprawdę będziemy tam spędzać większą część czasu, więc w większości z was uda się pogadać z nami. Czy coś jeszcze chcesz dodać?
Tylko ogromne podziękowania...
Owca.
Co? Ogromne podziękowania dla...
Pakuj się stąd teraz! Kontynuuj.
Zabiłeś ją! Ogromne podziękowania dla Twitcha, który pomógł przygotować to, właściwie zrobił wszystko.
Trudno, przerywał.
<laughs> Więc jakbyście mogli, to wpadnijcie na jego Instagram, też dodasz chyba gdzieś w opisie coś.
Dam w opisie Instagram i kanał na Twitcha, na kanał Twitcha. <laughs>
Tak.
No i co tam jeszcze?
Więc możecie tam wpaść, zostawić followka. Byłoby bardzo fajnie.
A i jeszcze oczywiście co do serwera Discorda będą tam specjalne rangi dla osób oglądających. Na Discordzie też znajdziecie przedsmaki odcinków, które się dopiero pojawią tak naprawdę. Rzeczy, których jeszcze na odcinkach nie było, a dopiero się pojawią, więc im wcześniej tam będziecie, tym więcej się dowiecie, tak.
Tak.
A w tym momencie ja będę odcinek kończył, a wy komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i wbijajcie na następny odcinek na kanał tego pana, który stoi po mojej prawicy, waszej lewicy. Tutaj ten Lokar Pingwin.
<chuckles>
A to jest pan Twitch. Trochę mnie przeraża.
No tak.
<laughs> Nie mowa z niego.
Słuchaj, no... Albo nie, dobra, nie, nieważne.
Ja nic nie mówię. W takim razie ja się z wami żegnam, wy się trzymajcie, w tle moja wieża i ju!